Jeśli tu jesteś, to mam dla Ciebie ważną informację na teraz. Wow, zobaczmy, jaka informacja dla Ciebie na dzisiaj. Widzę sytuację, która mówi o przyciąganiu do swojego życia czegoś, a właściwie otrzymywaniu. Tutaj jest jakaś sytuacja, która jest być może przed Tobą ukryta, jakaś ukryta wiadomość, być może która zrodzi się już niebawem, którą odkryjesz już niebawem. Ta wiadomość będzie od Twojej własnej intuicji i od Twojej własnej podświadomości. Więc ewidentnie coś podświadomego, tutaj jakieś emocje, jakieś strachy być może w Tobie żyły i one być może dotyczą właśnie sytuacji, która jest związana z otrzymywaniem, więc Ty poprzez to, że zaglądniesz do swojej podświadomości, będziesz wyczulona w następnym czasie, moja piękna duszo, na swoje sny, na intuicję, która będzie Ciebie prowadziła, zauważysz, że był tutaj być może jakiś problem w kontekście energii dawania i brania. Więc być może byłaś zablokowana na to, żeby przyszedł do Ciebie taki czas obfitości, żeby w ogóle obfitość do Ciebie napływała. Pieniądze, rodzina, znajomości, miłość, cokolwiek jest dla Ciebie tą obfitością. Być może byłaś na to trochę zablokowana przez pewien okres swojego czasu i tutaj widzę, że się otworzysz. Ewidentnie się otworzysz na to i napłynie do Ciebie jakieś bogactwo, napłyną tutaj dla Ciebie prezenty. Widzę tutaj, że ktoś będzie hojny i przede wszystkim Ty nauczysz się w pełni przyjmować, ale też nauczysz się, na czym polega taka zdrowa wymiana energii, gdzie jest energia dawania i brania. Ja wiem, na ile zasługuję, więc przyjmuję to, co wszechświat chce mi dać, ale też wiem, w jakim momencie ja mogę sama z siebie dać, za ile ja mogę brać za moją pracę, w jaki sposób ja mogę się cenić. Także tutaj takie sytuacje pokazują się być dla Ciebie istotne. Uleczysz coś w tym aspekcie. Uleczysz tak, jakbyś odblokowała coś a propos obfitości w Twoim życiu i ta obfitość do Ciebie napłynie. Tutaj widzę też sytuację, która mówi, że to jest Tobie pisane, destiny, czyli to jest dosłownie jakieś przeznaczenie, to jest tak zwana, powiedzmy, karma, jakkolwiek chcesz to nazwać, Ty w tym życiu przyszłaś po prostu tego doświadczyć, jakichś takich trudów, być może związanych właśnie z aspektem tutaj energii dawania i brania. Być może miałaś do czynienia z jakimś cięższym czasem, czegoś Ci brakowało, jakiegoś ważnego dla Ciebie zasobu. I tutaj zrozumiesz właśnie, że ta blokada wynikała w gruncie rzeczy z Ciebie samej, z Twojego wnętrza. No tak jak mówię, tutaj dosłownie ta karta, która potwierdza, że Ty w przeszłości się bałaś, że w przeszłości byłaś na coś zablokowana, ale też przede wszystkim doświadczyłaś tutaj takiego nie do końca dobrego etapu, w sensie tak, etapu, który spowodował, że Ty się z życiem trochę siłowałaś, że tak powiem. Suffering, nie potrafię znaleźć polskiego słowa, ale wiesz, o co mi chodzi. Tutaj.